Szczęść Boże, bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Chcemy przygotować się do spotkania ze Słowem. <clears throat> Kochani, ilekroć otwieramy Biblię, mamy przed sobą święty tekst. Zawsze z wiarą myślmy o tym, że za tym tekstem, ludzkimi literami, kryje się żywe Słowo, które daje nam życie. Litery są jak kamień, w który trzeba drążyć, bo tam jest żywa woda. Ale nie uczynimy tego bez Ducha Świętego. Chcemy do tej żywej wody dotrzeć, chcemy się napić z tego źródła żywej wody, chcemy nakarmić się, napoić Słowem Boga. Może nas poprowadzić ku temu jedynie Duch Święty. Prośmy więc o Jego towarzyszenie, o Jego prowadzenie, Jego światło, mądrość i moc. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, przyjdź. Duchu miłości, Duchu miłości oblubieńczej, wstąp w nasze serca, rozkochaj nas w naszym Panu, Jezusie Chrystusie. Rozkochaj nas w Jego Ewangelii, w Jego słowach, abyśmy zakochani w Jego Słowie, przyjmując to Słowo miłości, potrafili nim żyć i się nim dzielić. Przyjdź, Duchu Święty. Niech ten wieczór, ta noc, poranek i dzień cały, który przed nami, będzie wypełniony Słowem. Niech to Słowo będzie lampą naszych stóp. Niech będzie lampą Pańską w naszych sercach. Przyjdź, Duchu Święty. Amen. <clears throat> Drodzy, otrzymujemy słowo z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 9, werset od 14 do 17. Po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i zapytali: dlaczego my i faryzeusze dużo pościmy, twoi zaś uczniowie nie poszczą? Jezus im rzekł: czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Lecz przyjdzie czas, kiedy zabiorą im Pana młodego, a wtedy będą pościć. Nikt nie przyszywa łaty z surowego sukna do starego ubrania, gdyż łata obrywa ubranie i gorsze staje się przedarcie.
Nie wlewają też młodego wina do starych bukłaków. W przeciwnym razie bukłaki pękają, wino wycieka, a bukłaki przepadają. Ale młode wino wlewają do nowych bukłaków, a tak jedno i drugie się zachowuje. Oto słowo Pańskie. Kochani, trzeba nam koniecznie najpierw zwrócić uwagę na kontekst. Często o tym przypominamy na drodze lectio divina, od kontekstu do tekstu. Zobaczymy, jak on pomoże nam rozjaśnić tekst, którym się dzisiaj modlimy. Otóż w naszym lekcjonarzu jest ta wiadomość, że po powrocie Jezusa z krainy Gadareńczyków podeszli do Niego uczniowie Jana i Jana i zapytali. Ale ten kontekst tutaj w lekcjonarzu przywołany to jest dalszy kontekst. Wydaje się, że jeszcze ważniejszy jest ten najbliższy kontekst, po którym następuje dzisiejszy fragment Ewangelii, przed chwilą przeczytany. Co to za kontekst? Chciałbym, byśmy się na nim skupili. Ponieważ <clears throat> wcześniej jesteśmy na uczcie. I to na uczcie w domu celnika, Lewiego. Dopiero co Jezus powołał go, pociągnął go oczami pełnymi miłości. My wiemy, że u Mateusza jest takie określenie, które można by przetłumaczyć, że Jezus popatrzył na niego z miłosierdziem. Beda czcigodny powie miłosierniując. Oczywiście w języku polskim trudno tak tłumaczyć, ale chodzi o tę miłość, która przeszyła jego wnętrze. Do tej pory całe zajęte jedynie pieniędzmi, zarabianiem, a teraz już zajęte jedynie miłością. Do tej pory jego miłością życia były pieniądze, była praca, zarabianie, często nieuczciwe, a teraz jego jedyną miłością staje się Jezus. I Jezus idzie do niego na ucztę. I na tej uczcie Jest nie tylko On, ale są także poborcy, grzesznicy, prawie że synonim. I co się dzieje? Faryzeusze, kiedy to zobaczyli, zaczynają pytać uczniów, dlaczego on ucztuje z celnikami i grzesznikami? To się w głowie nie mieści. Jest rabbim, jest autorytetem Izraela, a staje się wichrzycielem społecznym, religijnym, burzy porządek. Porządek jest inny. Nie siada się do stołu z celnikami, grzesznikami, nie ucztuje się z nimi. A Jezus powiedział wtedy, miłosierdzia chcę, nie ofiarę. Przypomniał im słowa proroka. Jezus przyszedł powołać sprawiedliwych grzeszników. Oto uczta miłości. Uczta, której nie mogli zrozumieć ci, którzy tam przyszli i zaczęli szemrać. Faryzeusze i uczeni w piśmie. Zresztą nie pytają wprost Jezusa, pytają przez uczniów. To jest kontekst, wydaje mi się niezwykle ważny dla naszej dzisiejszej lekcji. Bo co czytamy? Słyszeliśmy przed chwilą, że przychodzą do Jezusa uczniowie Jana i podobne pytanie właściwie stawiają. Dlaczego my i faryzeusze pościmy wiele, zaś uczniowie twoi nie poszczą? Wydaje się, że jest tutaj nawiązanie do tej uczty wcześniejszej. Faryzeusze, przypomnijmy, pościli 2 razy w tygodniu. Często odmawiali długie modlitwy i pościli wiele. I podobnie z pewnością pościli także uczniowie Jana. Bo trzeba nam pamiętać, że uczniowie Jana to uczniowie ostatniego proroka Starego Przymierza. W Starym Przymierzu bardzo mocno podkreślany był tenże post. Właściwie Izraelita miał obowiązek pościć jedynie w święto Jom Kippur, święto pojednania. Ale oni z pobożności, z gorliwości pościli 2 razy w tygodniu. No więc kiedy widzą Jezusa ucztującego i to jeszcze z celnikami, grzesznikami, wydaje się być wichrzycielem społecznym. Wydaje się, że on nie uczy tak, jak uczy prawo Starego Przymierza.
Jeśli pójdziemy do tego, kim jest Jan w opisie Mateusza, to tam zobaczymy jego sylwetkę. Przy takim Janie, ci uczniowie, którzy dzisiaj przyszli do Jezusa, przy takim Janie się wychowywali. Sam zaś Jan, pisze Mateusz, miał odzienie z jego, tutaj w surowym przekładzie czytam, odzienie jego z włosów wielbłąda i pas skórzany wokół biodra jego. Zaś pokarm był jego szarańcze i miód dziki. Nie przypomina nam jego sylwetka kogoś, kto jest na uczcie weselnej. Jest to sylwetka człowieka Bożego, niezwykle Bożego, który pości. Pościł, bo oczekiwał Mesjasza. Pościł na pustkowiu, bo tęsknił za Mesjaszem, wyglądał go, ciągle nie przychodzi. Pamiętajmy, że Mesjasz porównywany był często właśnie do oblubieńca, który ma przyjść do swojej oblubienicy i nie ma go. Więc kiedy go nie ma, kiedy się tęskni za nim, kiedy wydaje się, że serce płacze, kiedy jest w żałobie, kiedy ciągle nie spełnia się obietnica jego przyjścia, Jan swoją postawą na pustkowiu przypominał, to jest czas postu, czas wyczekiwania. Przy takim Janie wzrastali jego uczniowie. Mieli wspaniałego mistrza, mistrza, który uczył ich wyrzeczeń, ale nade wszystko uczył, że te wyrzeczenia służą rozbudzeniu jeszcze większej tęsknoty za tym, który ma przyjść. Dla Jana był to akt miłości. Ale jeśli pójdziemy do Ewangelii Jana, to ten sam Jan powie o sobie, że jest przyjacielem oblubieńca. A przyjaciel oblubieńca był tym, który był odpowiedzialny za zorganizowanie godów weselnych oblubienicy i oblubieńca. Jan w pewnym momencie dojrzeje do tej postawy proroka, który już nie jest tylko tym, który pości, który czeka, ale który kiedy oblubieniec przychodzi, cieszy się, raduje, weseli się na głos oblubieńca. Jakby nadsłuchuje z daleka, już wie, że oblubieniec jest, koniec z poszczeniem, organizuje święto, wesele, jakbyśmy powiedzieli dzisiaj, gody weselne, był za nie odpowiedzialny.
I Jezus właśnie do nich, do uczniów, którzy jeszcze nie są na etapie swojego mistrza, którzy jakby nie rozeznają, nie rozpoznają czasu, a którzy widzieli Go ucztującego i to z celnikami i grzesznikami, uświadamia im, że nadszedł nowy czas. To już czas nowego przymierza. I zobaczmy, jak Jezus pięknie to tłumaczy tym uczniom gorliwym, żarliwym. Jak bardzo potrzebujemy takiego wyjaśnienia, takiego tłumaczenia. Praktyki pobożnościowe są niezwykle ważne. Post jest niezwykle ważny, ale ma być zawsze adekwatny do tego, co jest rozwojem mojego życia duchowego. Ma służyć rozwoju życia duchowego, czyli czemu? Więzi z oblubieńcem. Ma mnie zbliżać jeszcze bardziej do Niego, jeszcze bardziej na Niego otwierać. A kiedy jest się z oblubieńcem, to nadchodzi czas uczty, wesela, a nie postu. I o tym mówi Jezus. Bo kiedy pytają, dlaczego, diati, dlaczego my i faryzeusze pościmy wiele, zaś uczniowie twoi nie poszczą? A Jezus im odpowiada, przecież nie mogą, czytam w surowym przekładzie, synowie komnaty weselnej być w żałobie, przez ile czasu z nimi jest Pan młody. A więc, tak jak czytaliśmy przed chwilą, czy goście weselni mogą się smucić, dopóki Pan młody jest z nimi? Nie wiem, czy zauważyliśmy różnicę. Oni pytają, dlaczego? A Jezus im odpowiada, dla kogo jest post? Post nie jest dla czegoś. Post nie jest po to, by pościć. Post jest po to, aby zbliżał mnie do oblubieńca, aby rozpalał moje serce w tęsknocie za oblubieńcem, aby czynił moje serce głodnym miłości oblubieńca. Więc Jezus jakby przypomina im delikatnie, post nie jest po coś, post nie jest dla czegoś, post jest dla kogoś. Drodzy, to ważne, często takie ćwiczenie proponuję duchowe na własne osobiste rozważanie. Kiedy modlisz się rano, pytasz, dlaczego mam się modlić?
Bo można od samego rana pytać dlaczego. Dlaczego muszę rano wstać, by się pomodlić? Dlaczego mam być w niedzielę na mszy świętej? Dlaczego mam otwierać Biblię i czytać Słowo? Dlaczego mam pościć? Dlaczego mam świadczyć o tym, że jestem chrześcijaninem? Dlaczego mam czynić znak Krzyża Świętego i być także świadectwem dla innych? Modlić się przed posiłkiem, po posiłku? Można by mnożyć. I wtedy to pytanie dlaczego czujemy nieraz nas wręcz obciąża. Znowu coś, znowu dla czegoś muszę to robić. Ale spróbujmy zmienić to pytanie, postawić inaczej. Dla kogo ja rano wstaję? Dla kogo idę na modlitwę? Dla kogo otwieram Biblię? Dla kogo modlę się, idę na Eucharystię? Dla kogo żyję sakramentami, wiarą? Dla kogo poszczę? To nie jest gra słów. To jest niezwykle ważna zmiana motywacji dla serca. Serce pyta o miłość, a życie w miłości można przeżyć tylko dla kogoś. Życia nie da się przeżyć jedynie dla czegoś. Celem życia duchowego nie są praktyki, nie jest nawet modlitwa. Może to kogoś zdziwiło, co powiedziałem teraz. Tak, celem życia duchowego nie jest modlitwa, nie są rekolekcje. Celem życia duchowego jest On. Jest Jezus Chrystus, jest osoba Jezusa Chrystusa. To nie jest jedynie gra słów. To znaczy, że wchodzę w głęboką osobistą więź. Życie można przeżyć tylko dla kogoś. Nie wystarczy dla czegoś. Oczywiście, dlatego rozumiem, żeby się z Nim spotkać, wejść w relację, potrzebuję wejść w modlitwę, w słuchanie słowa, wejść w tajemnicę Eucharystii, wejść w post, kiedy zwłaszcza potrzebuję przeżyć jakiś ból, cierpienie z powodu utraty mojego oblubieńca. Kościół sam wyznacza także obowiązkowe dni postu. Zaczynamy rozumieć. Jezus w tej odpowiedzi pomaga zmienić myślenie uczniom. Pomaga uczniom, by zmienili swoje myślenie.
I dlatego Jezus mówi, ale dlaczego uczniowie mają pościć, skoro jest oblubieniec z nimi? A więc jest to czas wesela, czas smakowania tej radości oblubieńczej miłości. Jakie to ważne, byśmy umieli celebrować naszą relację z Nim. Tym jest przychodzenie do Kościoła, by we wspólnocie celebrować miłość do Niego i Jego miłość do nas. Kiedy nas zaprasza na Eucharystię, zaprasza oblubieniec swoją oblubienicę, przychodzimy celebrować. Nie przychodzimy jedynie z obowiązku, bo musimy, bo to uciążliwe. Nie o to chodzi. Trzeba nauczyć się celebrować wiarę. Wiara ma wyzwalać w nas radość. Miłość ma nas prowadzić do tego, który jest miłością naszego serca. Ale Jezus również przyznaje i dodaje, przyjdą dni, kiedy nie będzie oblubieńca, kiedy zabiorą Pana młodego, a wtedy będą pościć. Jezus mówi, tak, słusznie, patrzcie na Jana Chrzciciela. Przypomnijcie sobie, jak on pościł, kiedy czekał na oblubieńca, bo ciągle mnie jeszcze nie widział. Nadsłuchiwał, a jeszcze mnie nie słyszał. Ciągle żył w postawie oczekiwania, a post mu w tym pomagał. Zaczynamy rozumieć tę praktykę pobożnościową, jaką jest post. Ale zaczynamy w ten sposób rozumieć wszystkie praktyki pobożnościowe, od pacierza począwszy, którego nas rodzice nauczyli, przez modlitwę różańcową, przez drogę krzyżową, litanię, a nade wszystko słuchanie słowa, zanurzanie się w świętym tekście. To wszystko ma służyć rozpaleniu w nas tęsknoty za tym, który jest najważniejszą osobą naszego życia. Wokół niego ma wszystko grawitować. Czymś naturalnym staje się post. Czymś naturalnym, używając tego słowa Jezusa, będzie czas poszczenia, smutku, żałoby, kiedy nie ma oblubieńca.
Jakie to ważne, byśmy umieli za Nim tęsknić, zwłaszcza wtedy, kiedy Go tracimy sprzed oczu. Często z naszego powodu osobistego, bo się zapracowałem, bo tak bardzo zająłem się sobą, moimi problemami, różnymi sprawami tego świata, że już o Nim zapomniałem, nie ma Go. W pewnym momencie orientuję się, że Jego nie ma w życiu moim, że czuję wewnętrzny głód i zaczynam rozumieć, czytać dobrze ten głód, że to już nie jest głód chleba materialnego, że to już nie jest tylko głód dobrobytu, ale to jest głód Boga samego, głód, jaki przeżywa moje serce. I wtedy zaczynamy pościć, wtedy zaczynamy aktywizować tym bardziej i na nowo nasze praktyki pobożnościowe. Jezus daje lekcję miłości tym, którzy nie rozumieli Jego ucztowania w domu Lewiego z celnikami i grzesznikami. Wedle starego prawa było to nie do pomyślenia. Dlatego Jezus mówi, nikt nie przyszywa łaty surowego sukna do starego ubrania. Ta łata surowego sukna to jest nowe przymierze. I nie można jedynie tłumaczyć starym przymierzem wszystkiego. Oto nadeszło, objawił się Jezus Chrystus, to nowe przymierze, które nie będzie usuwało starego, ale które wypełni stare przymierze. Nie przyszedłem znieść prawa. Nie jestem wichrzycielem. Nie neguję, nie usuwam praktyk pobożnościowych. Nie kwestionuję postu. Jezus przecież rozpoczął swoją misję od postu, 40-dniowego postu. Ale Jezus mówi, wszystko ma swoje miejsce. A nowe prawo przypomina o tym, że nowe wino należy lać do nowych bukłaków. Co to znaczy? Nie zrozumiesz nowego prawa, jeśli będziesz przywiązany jedynie do starego, jakby było jedynym i ostatecznym. Właśnie po to przyszedłem, aby to stare przymierze, w którym tak bardzo przestrzegana była litera, zawsze w tej dobrej intencji, żeby być wiernym Bogu, a jednak mogło to prowadzić do skupienia się bardziej na literze niż na Bogu. Przyszedłem wypełnić stare prawo nowym. Przyszedłem wypełnić kamienne stągwie puste.
Nowym winem. Jezus chce wypełnić swoją miłością nasze pradawne praktyki, te, których się mocno trzymamy i bądźmy im wierni. Pacierze, których nas nauczyli rodzice, różne praktyki, w których wzrastaliśmy od dziecka, jakie to ważne, by ich nie zabrakło w domu. Dzisiaj coraz bardziej bolejemy nad tym, że w domach wiara jest coraz bardziej zaniedbywana. Pomijane są praktyki życia duchowego. Dziękujmy Bogu za naszych ojców wierze, którzy nas nauczyli praktykować, ale jednocześnie prośmy Jezusa, by codziennie przychodził do nas nasz oblubieniec i wypełniał te nasze pradawne, stare praktyki, do których jesteśmy przywiązani, miłością. Byśmy z miłością się modlili, z miłością chodzili na Eucharystię, byśmy z miłością czytali Słowo Boże, byśmy z miłością do Niego pościli, byśmy nigdy nie zapomnieli, że te wszystkie praktyki służą jednemu, abyśmy mogli ucztować razem z Nim, abyśmy mogli spotkać oblubieńca i cieszyć się Nim, relacją z Nim. Wszystkie te praktyki mają prowadzić do zjednoczenia z Nim. A kiedyś w Królestwie Jego już nie będą potrzebne praktyki, będzie tylko On. I będzie nasze celebrowanie na uczcie wiecznej, uczcie miłości, kontemplowanie Jego obecności, naszego Mistrza i Pana. Poprośmy oblubieńca, aby słowo swoje w nasze serce zaszczepił, by to słowo, kiedy pójdziemy spać, pracowało nas, słowo miłości. I byśmy zawsze tęsknili za naszym oblubieńcem. I byśmy, kiedy rano wstajemy, otwierając oczy, najpierw szukali Jego obecności, wyglądali Jego, pomyśleli o Nim. Niech nam Bóg błogosławi na tę noc i nowy dzień. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrej nocy życzę.